Gramy w Fortnite! Sigma! Zostawcie suba i łapkę w górę. A teraz Fortnite! Nie przeszkadza, ale pomaga. Dobra. I BUM! Zostawcie suba i łapkę w górę. Suba i łapkę w górę zostawcie, żeby było więcej kontentu. Jeżeli pod tym filmem wbijecie 5 łapek w górę, to nagrywam kolejny odcinek z FIFA 25. Bo jeszcze nie nagrywaliśmy. Ej, dawajcie zagramy sobie pary z kimś po prostu. Ej, dawaj, ale to idzie mocno! Będzie takie skibidi. Bo ja każdego będę rozwalać, a ten kilosek będzie srał. Jump, baby! <laughs> Skibidi. Uwu. Jewa. Jewa. Skibidi toilet. Ząb, ząb, ząb. Sorry, ale mam odklejkę. Szkoła mnie za bardzo już wkurza. Jump, baby. Boom. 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 Taka, taka. Bum, bum. Szaka, taka. Bum, bum. Szaka, taka. Nienawidzę szkoły! Kto też nienawidzi, pisze w komentarzach, że nienawidzi szkoły i daje lajka. I suba, jeżeli ktoś nie ma. O Boże, gram z Bartkiem! Ja może gram z Bartkiem z mojej klasy. Ciekawe, czy on w ogóle w Fortnite gra. Zrobię screena na wszelki wypadek. Ja, baby.
Ej, mam pomysł, czekajcie. Halo, halo, masz mikrofon? Ty. Skibidi. Halo, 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 halo. Dobra, nie wiem. Conan, zaś nie tu. Tu chodź. Skibidi toilecie. Kurde. Dobra, włączę ten mikrofon, bo on jakiś kidosek jest, nic nie słyszę. Widzowie, zostawcie łapkę w górę i suba. No nie mów, że tu nikt nie leci. Znaczy już każdy wylądował, bo tak było. Bo ja chcę zabijać dużo. Yeah, baby. Uhuhu, ale to jest Skibidi. Oh, dead. <gasps> Oh my goodness. Oh my goodness. Oh my goodness. Oh my goodness. Guten Morgen. Błotem w mordę. Skibidi, no. Ej, co się dzieje? Ja same takie bronie, takie wiadomo, jakie dostaję. Takie. Takie. Czyli te same, to znaczy. <clears throat> To jest typo. Dawaj go! Karate Kid. Nie ma typa. Jest typo. Typo Malaga. A nie, to bot, dobra. Myślałem, że typo Malaga! Fuck. Do zobaczenia. Bye bye. Ja jestem Skibidi. Żartuję. A jestem Sigma. Uuu, Sigma.
Lecimy. Mam typa, ale ciężki on jest. Już umieram po prostu. Ale dead jest. Czego wy jesteście tacy skibidi? <gasps> Oh my god! Zostawcie mnie teraz. Dziękuję. Oh my god. A ty miałeś jakiś też legendarną broń? No to spierda. <clears throat> On jest w chuj daleko. Gdzie jest moje auto? Tam jest my car. Yeah, baby. To jest Fortnite na telefon. Gianluigi Buffon. Doner kebab Nacho, Alejandro Garnacho. Gdzie to jest, kurde? Ej, widzowie, może wygramy temu botu grę. <gasps> Tururururu. Tu, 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 już widzę ciebie. Jak zobaczyłem ciebie. Dzień dobry. Co pana do nas sprowadza? Chyba dead. To pana sprowadza, co nie? O, boję się was. Ej, dobra, oni są napoceni, ja uciekam. Pociąg. Kurde. Szybko. Wskakuj na pociąg! Spier. No jedź ty pociągu z dupy. No pociągu z dupy. Szybciej jedź! Muszę uciekać od tego Bartka jakiegoś.
Okej, jednak mam to w dupie. Idę na typów. Ale jakiego ja mam bloła? Jak mnie zlejzerowali tą tarczą Kapitana Ameryki, bo oni tak nią spamili, kurde. Bo tamten drugi typ to on nie ogarniał jakoś za bardzo, ale ten tą tarczą też nie ogarniał, tylko on tak spamił nią. Okej, dostał. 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 Dead. Dostał. Paki laser. Czekaj. 3, 4. Kurde, coś nic mi jakoś nie idzie dzisiaj. Nawet lasery mi dzisiaj nie idą za dobrze. Aha, oni już go poskłada. No nie, Bartek, ty tu przyszłeś. Nie, no wywalaj stąd. Jest tu jakieś auto? Uciekaj stąd. Ty idź po swoich typów. Ucieczka, ucieczka od tego Bartka. Jeżeli jesteś Bartkiem z mojej klasy, to cię pozdrawiam. Ale kurde, lecimy, lecimy. O, no, to już jest przejęte, to w dupę tam. Ale jeszcze idę, żeby się upewnić. O, jednak to nie było przejęte. Szkoda, że to są tego czarnego, a nie, wiesz, wiecie jak ja.
Jakbym mógł laserować, a mi dzisiaj coś nie wychodzą. Te lasery. To tych bambików, którzy nad tą tarczą nam spamili, to bym ich rozwalił. Słyszę. Ej, może niech ten Bartek przyjdzie tutaj, to on może będzie tym przynętą. To może tym można latać? Ja o tym nie wiedziałem. Naprawdę? Naprawdę? No dobra, rozszerzyję, lecimy w tych na podsłuchów. To są oni na 100%. Są typy. Tylko nie wiem, czy to są ci. Tam są te typy napocone. Bo to są skiny Bambika, więc to są oni. Tak mi się jeszcze wydaje. O, ich jest więcej. A nie, to ten był już zabity, okej. Dobra, zabiliśmy ich. Uciekamy do strefy zaraz. Idziemy po ich lód. Tak, to byli oni, dziękuję, Boże. Mam tu te rzeczy, więc ja po prostu wypiję poteczki. Ja zdążę do strefy na easy. O, to się aż spieszę. No i widać, na easy zdążę. Dzium, dzium. Dobra, widzowie. <clears throat> Mamy 7 killi, to mało akurat. Chciałem powiedzieć, żebyście zostawili łapkę w górę i suba, to wtedy znajdziemy typów do bicia jakiś. I widać, sprawdziło się.
Lecimy na nich. Albo zróbmy co innego. Jeszcze was rozwalę, bu. Też może być on ten typ w sumie. Lecimy tą rękawicą, go się rozwala. Jakiś on się nazywał So Sweetie. Cium. I teraz można lecieć. Bartek on kogoś zabił? Co? Co? Jakim cudem? To jakiś bot największy jest. Się nie spodziewałem, że on kogokolwiek zabije. By zdechnął, bo mi kile zabiera. No kurde, dwie osoby zabił. A nie jedną, dobra. Jeżeli to jest Bartek z mojej klasy, to możesz żyć ciągle, ale jeżeli nie, to umierasz. To mnie wkurzyłeś. Ja jestem Nikodem! Zabił dwie osoby. Wkurzam się powoli. Ale to nie jest tak, że ja zabiłem 9, ale... Co to jest? Ju... Ale jazda! Ale jazda! Ale jazda! Ale jazda! Lecimy jak najszybciej! Wszyscy ręce w góry! Hu, hu, hu. Może jakieś legendarna emeczka jakaś, coś takiego? No może jakaś legendarna emeczka? No może. Może jakaś... Nie. Spierdam. Widzowie, mamy typów na sobie, mamy typów. Nie, to z Bartek się z nimi bije, jakaś świnia. Ale mi wyskoczył. Szybko mi się jetpack wyczerpuje, kidosku. I dobra, widzowie, jest tak easy.
Tam jest typo, który ma jakiegoś kurde ma mocnego, więc uciekam. To już nie są boty niektórzy.
Czekajcie, to ja chyba nic nie mówiłem, nawet nie wiem. Kiedy coś mówiłem, tak się skupiłem. Tam jest ich aż dwóch. Dobra, widzowie, jest mega ciężko. Jest! Okej, ostatni. Każdy jeden na jeden? Let's go. Oj, jednak chyba nie. O nie, ich jest dwójka, widzę ich. No to problem. Zabiłem typa. O, ja cię kręcę. Dostał. Wygraliśmy. Jest! Wygraliśmy, widzowie! Mamy to! Yeah! Go! Dostałeś, widzisz, typie. A nie mówiłem! Pum! Tak się tu gra! Tak! Oh my god, ale się cieszę. Tak jest, bum, bum, bum. I po sprawie. Łatwo. Już taki piąty albo szósty win już to jest. Nawet siódmy to jest win chyba. Mamy to, mamy to, widzowie, mamy! Tak jest. Ale się cieszę. Jeszcze 11 poziomów i mamy skina! A teraz na dzisiaj koniec tego odcinka. Do zobaczenia w następnym. Cium.